I ja jeszcze parę słów w związku z tym, że pan Donald Tusk ogłosił dzisiaj, że nie będzie się ubiegał o stanowisko prezydenta Rzeczpospolitej i de facto dał, i de facto dał do zrozumienia, że będzie wspierał raczej Kosiniaka-Kamysza niż nawet panią Kidawę-Błońską, a tym bardziej pana Schetynę. Hmm. Podejrzewam, że po zamówionym przez siebie sondażu pan Tusk zauważył, że nie ma szans wygrać on osobiście z panem prezydentem Dudą obecnym i widocznie z tych sondaży i obserwacji, przecież w końcu jest dość zdolnym politykiem, zauważył, że największe szanse właściwie miałby Kosiniak-Kamysz, który przecież był u niego w rządzie ministrem. No i poza tym jest dość centrowym, umiarkowanym politykiem, więc mógłby odciągnąć trochę wyborców PiSu, a nawet może i Konfederacji do siebie. No gorzej z Lewicą, ale Lewica, nie mając wyjścia, może go też poprzeć. Kandydatura Kidawy-Błońskiej, którą popiera Schetyna, no wydaje się być interesująca, ale może mieć mniejszy, zwłaszcza po centrowo-prawicowej stronie, udział zwolenników niż pan Kosiniak-Kamysz. Więc podobno już pan Tusk spotkał się nie tak dawno z Kosiniakiem-Kamyszem. No i widocznie sugerował mu, żeby kandydował na prezydenta. I teraz, rezygnując ze startu, też daje do zrozumienia, że bardziej <coughs> poleca Kosiniaka-Kamysza niż nawet Małgorzatę Kidawę-Błońską. Niektórzy uważają, że właśnie yy, taka gra jest trochę przeciwko Schetynie, no ale zobaczymy. A ciekawe, jak się w tym wszystkim zachowa Lewica. No bo na pewno w pierwszej turze wystawi swojego przedstawiciela. Ja osobiście wolałbym, żeby to był Zandberg niż Biedroń. No bo oczywiście na lewicy Biedroń jako ten genderowiec może mieć spore poparcie, ale prawdziwie odbierać no, wyborców, przynajmniej częściowo Dudzie czy PiSowi, może bardziej swoim programem socjalnym Zandberg. I mam nadzieję, że nie będzie szalał za bardzo z genderami. No ale co się w końcu stanie, bo te rozgrywki teraz, teraz te rozgrywki o prezydenturę mogą być bardzo zacięte i na pewno w pierwszej turze wszystkie podstawowe formacje wystawią swoich kandydatów. Ciekawe, co zrobi Konfederacja. Czy wystąp, czy wystawi na przykład, na przykład Korwina lub Brauna. No, pożyjemy, zobaczymy. Natomiast jeżeli by wspólnym niejako kandydatem w drugiej turze był Kosiniak-Kamysz opozycji, no to wygrana Dudy może być bardzo problematyczna. Więc zobaczmy, co się będzie działo, a uważam, że wpływ na ostateczne rozstrzygnięcie będzie miało to, jak politycy zachowają się w związku z tą planowaną intronizacją czy powtórką częściowej intronizacji z Łagiewnik sprzed trzech lat. Więc módlmy się i działajmy, by wszystko było dobrze, jak dla Polski i świata, bo czas jest krótki, niebezpieczeństwa łącznie z wojną i katastrofami są niestety bardzo duże. Wielu tak i analityków, i wróżbitów przepowiada. Więc módlmy się i działajmy. Ora et labora. Amen.